Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym, trzecim czy czwartym? Czwartym już chyba odcinku z mojego przechodzenia gry Shady Part of Me. Gramy dalej po prostu, kontynuując. Musiałem sobie przed chwilą podłączyć, czy to jest... Zaraz, ja na padzie chyba w Stray miałem grać, a nie w to na padzie. W sumie ten, no w sumie to pada sobie zostawię, ale będę grał na klawiaturze. O jeny. Miałem teraz przerwę 2 dni, więc będzie ciekawie. Cieszę się, bo gra nie skraszowała, kiedy przed chwilą próbowałem. Mam nadzieję, że w ogóle się wszystko... Okej. Sorry, postaram się wyciąć, bo musiałem mikrofon sprawdzić.
You have no idea where you're going, do you?
Czy w ogóle chcesz znaleźć wyjście? Powiemy coś? No bo nie mamy pojęcia, dokąd idziemy. No i co teraz, bo... O, shit. Wow. Aha, czyli są takie okej, spoko. Nie, spoko tego teraz, żeby odpowiednio zdążyć wszędzie.
You won't find the exit if you don't face your fears.
Okej, zobaczymy, co z tego będzie. Tak bardzo chcę osiągnąć to, tak mocno, tak chętnie. Odmawia mi zwycięstw, zostawia mnie z niczym. Mój sen. Okej. Czego się boisz? Zaraz zobaczymy, do czego to zmierza. Naprawdę muszę mierzyć się z lękiem? A, okej.
It seems you're afraid of light. What does it mean to you? Have you tried walking in the sun? Isn't a fireplace soothing? Don't you need a nightlight to guide you in your dreams?
Okej, to było... Oj. Trochę się boję, do czego to czy naprawdę nie mogę... Klikając tab nic się nie dzieje. No, nie mogę zmienić. Ciekawe.
I don't want to. I want to go home. I miss my books.
O.
I miss my friends.
Friends?
O. A jednak żyjemy. Lampka. Co prowadzi? Ogień? Co grzeje? Whee! Hello. Słońce. Co budzi? Ciekawie się dziwnie robi. Mniejsza. Na razie. Akt drugi! Mój długi sen. Odblokowano osiągnięcie. Sesja numer 7. Odkrywanie. Czyli zakończyłem dopiero pierwszy akt na... Nie wiem ile. Mógłbym grać kontrolerem, ale jednak mi się w tę grę konkretnie przyjemniej gra. Co to da? Zrobiło ścieżkę do przejścia.
There's so much light. And they're watching.
Wow, dałem radę w ten sposób przeskoczyć. Zapomniałem, że w ten sposób to może działać.
What are you talking about? There's no one here.
Tyle światła.
Have you been in this place before? Who's watching?
Okej, czyli jednak nie. I bum. Okej, no to, czyli teraz zaczęło się robić troszkę bardziej skomplikowane, bo...
Can you talk to me, please?
Okej. Czyli najwidoczniej kontakt, no...
The people who watch, they don't play nice. What do you mean?
Co? Ja już naprawdę nie jestem pewny, o co chodzi.
There's probably no one here. Don't worry.
<laughs> Pewnie nie. Pewnie nie. Nie chciałem tu przychodzić, tu jest strasznie. Chowają się i patrzą i nigdy nic do mnie nie mówią. Chodzi o te kukiełki? Ha. Okej, co robi to? Nope. Nie, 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 nie. Czyli... Co tam jest, jak meduza? Może? Czy dalej patrzą? Super, nie mam pojęcia, tylko że... Okej. Mogę tu przejść, ale to jest tyle. Nie mogę przejść dalej. A, i teraz ona przejdzie i się zrobi więcej cienia. Ale mogę jedyne w którą stronę, to w tę stronę mogę to zrobić. Tak. Tak.
Nie, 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 nie. <laughs> Zrobiłem dokładnie ten sam błąd. Teraz? I ciągnę jakby za sobą. Okej. Więc ja przeszedłem.
Don't you see them? Who?
Nie widzisz ich.
The people who hide and stare and never talk to me.
Nie, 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 czekajcie, czekajcie. Teraz... Aha! Czyli dosłownie jestem wciąż w cieniu. <laughs> O, dobra, to jest naprawdę fajnie pomyślane. To było naprawdę fajnie przemyślane. Ci, których ona się boi, pozwolili mi wzrastać, ukryci w cieniu. Że co? <laughs> Mam nadzieję też, że wszystko prawidłowo się nagra, zresztą na pewno na tym procesorze nie powinno być problemu, tylko mam ustawione, że się nagrywa ze wspomaganiem procesora, a nie karty graficznej, bo kiedy gram w Stray, to strasznie ciśnie kompa. Tak. Tak, tak, tak. Teraz ja mogę przejść. Przeszedłem.
No i teraz nie mogę już wrócić. Czy jest tutaj coś, co... To jak oni patrzą? Parzy, zignoruj ich. Ale... Ha. Nope. Okej, no to coś musi się stać. Skoro tylko co? <laughs> Teraz mogę to ze sobą przesuwać. No to <laughs> świetny jestem. Ha. No nie doskoczę. Znaczy, no nie doskoczę. Tak, więc jak widzicie zresztą, bo ja się przez chwilę zaciąłem, zamiast po prostu coś mówić, to ogarnąłem to. Tak, nie ogarnąłem tak małej rzeczy, że będąc tak jak tutaj, jeśli przycisnąłem właśnie tę skrzynię wyżej, gdzie wcześniej nie mogłem ją przepchnąć.
Whoever you think is watching, don't mind them. They might mean well. No, you can't know. You don't see them.
Ha. Ty ich nie widzisz. A jednocześnie mogę powiedzieć, że adekwatnie do pierwszego lepszego filmu, który sobie włączyłem, jestem w około 1/3 gry. Czy tam coś w okolicy 1/3. W moim przypadku.
Okej, czemu nie? Fajnie, widzieliście, jak się woda przestała lecieć? Ja nie mogę tu przejść. Mogę tu przejść? Mam jedno zasadnicze pytanie. Po co by... Nie mogę go przenieść w ten sposób. No, mam nadzieję, że teraz nie będę już trafiał na takie zagadki, co ciągle będą ze mnie robić idiotę. Przed chwilą to była taka mała rzecz właśnie, gra cienia. No, jak większość tego, co tutaj się dzieje. Więc tym odblokowuję typowo całe przejście, ale muszę tutaj mieć również skrzynię. Ale skrzyni nie mogę przenieść. Mogę natomiast zrobić może? Okej, czemu to zadziałało na chwilę? Nie jestem do końca pewny, ale zadziałało, ja się nie skupiłem. Zobaczę to podczas edycji filmu. I sorry, ale coś mi się z głosem skraszowało. Nie wiem czemu. O! Więc w skrócie to jest za daleko. Tam jest... Chowam się przed ludźmi, ich oczami, z przyjaciółmi było bezpieczniej w pokoju sama. Ja w skrócie. <laughs> Nie no, ale teraz odnośnie przejścia, bo mi się wydaje, czy tutaj nie ma żadnego rodzaju wajchy. O, tu coś jest.
No, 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 no. Zaraz, tylko że teraz to się nic nie klei. Ona może zlecieć. <laughs> Teraz mam małe prawdopodobieństwo na to, że...
Why do you fear them?
Ja mógłbym tutaj zostać. Nope. Oczywiście. A jakbym zrobił... Aha. Przypadkiem teraz... No właśnie, to się nie połączyło. Ale mamy inny problem. Jak ona ma wrócić? Jak cień ma teraz wrócić? Bo cień i tak musi wylądować koniec końców na górze. Więc... Znowu się motam.
Jak próbuję to zrobić w jedną stronę, w sensie dla jednej z nich, to już to nie działa w ten sam sposób. Gdy próbuję dla drugiej, znaczy, to nie, znaczy gdy próbuję dla jednej, to nie działa dla drugiej. Gdy dla drugiej, to nie działa dla tej pierwszej. Czyli taki standard poniekąd. A, no tak. Mogę to zrobić w ten sposób. I teraz po prostu wcisnąć tej skrzynię. I koniec. I się odblokuje pełna droga. No jest, udało się. I doszedłem do tego sam. Dziękuję bardzo. Ze względu na to, że i tak pewnie wytnę jakiś tam fragment z tego filmu,
You shouldn't fear them. It's not like I want to. It's not like I want to.
zastanawiam się, czy jeszcze coś próbować? Niech będzie, spróbuję jeszcze jedno.
I can't move on. Don't go too far. I won't, I promise.
Okej. Czyli nie może iść zbyt daleko. Czas. Tutaj nic nie ma, czyli muszę typowo iść dalej. Tak jak to było powiedziane, żeby nie iść za daleko, ale... Piramida? Majów? Czy jak to tam? O! Drzewo się ma. Co tu się dzieje w ogóle? Trzeba uciekać! A, trzeba było zacząć uciekać jak najwcześniej. O shit! Ruchome piaski! Coś się dzieje. Wielka klepsydra. <laughs> Okej. Okej.
<laughs> Tamta sobie surfuje, a my po prostu zlatujemy. Żyje.
It seems you're afraid of light. What does it mean to you? Isn't a fireplace soothing? You need to give her time.
Widzę słabość, tak dotkliwą, tak smutną. Potępia przeszłość i pochwala przyszłość. Moja ewolucja. Daj jej czas. Okej. No dobra, więc cieszę się, że fajnie wyszło akurat. Sesja numer 8. Poszukiwanie siebie. Super, ale to już w następnym odcinku, czyli odcinku piątym, bo to jest czwarty. Kolegi widzę, że ciągle nie ma pod kątem grania w inną grę, <laughs> więc chyba ja zaraz sam po prostu zacznę grać. Znaczy nie, bo jeszcze nagram, nieważne. To tyle, jeśli chodzi o ten czwarty odcinek z mojego przechodzenia gry Shady Part of Me. Na tę chwilę raz musiałem się wspomóc podpowiedzią. No i idzie mi nieźle, tak jak mówiłem, jestem w okolicach 1/3, czy tam za 1/3 gry całościowo, co oznacza, że niby można by powiedzieć, że wyszłoby z tego 12 odcinków, bo jeszcze drugie tyle i potem trzecie tyle, ale nie biorę tutaj jeszcze pod uwagę kwestii trudności gry, no bo jeśli będzie trudniejsza, no to mi to będzie zajmować więcej czasu i będzie trudniejsza. I no, logiczne, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma spiny, będę chciał w miarę krótsze te filmy, a w razie czego, jeśli mi naprawdę nie będzie szło, to po prostu będę to wycinał, żeby no, to wyszło. To tyle, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się jakoś tam w miarę podobał. Do usłyszenia. Nie wiem. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!